Cześć Wam, z tej strony Ali, witam Was w kolejnym odcinku Dont Starve. Dzisiaj musimy przeżyć drugi dzień naszego survivalu. Poczekajmy, aż się wczyta. Dajemy start. Buch. Mamy dzień. Królik się złapał. Idziemy go od razu wyciągnąć. Założymy jeszcze jedną pułapkę. I idziemy na wędrówkę. Co nam jest potrzebne? Kilof na pewno. Musimy jakiś kamień znaleźć. Jest kamień. Zakładamy kilof. I go ciachamy. Mine, mine, mine. Łup. Dwa kamienie. Więcej. O, widzę jeszcze jeden. Albo jedziemy. Bum, bum, bum. Jeszcze jeden by się przydał. Złoto. Kurde, musimy znaleźć kamień ze złotem. Nie ma złota? O, morda. Kilof nam się kończy. A nie, no nic, zrobimy jeszcze jeden. Hopsa. A podnoś to. Nazbierajmy trochę siana przy okazji. No to zawsze się przydaje. Z tego zawsze jest co zrobić. 1/3 dnia minęła. No gdzie to złoto? No, film miał mieć tytuł Pierwsze złoto, ale jak tak dalej pójdzie, to będzie jedno wielkie gówno. Trzy patyki, widzę już. Dawać złoto. No nic, no chyba polegliśmy dzisiaj. Musimy znaleźć jeszcze jeden kamień.
Mapa. Zawsze przytrzymuję ten tap i po prostu jest dyskoteka. Borówki, borówki, borówki. Ojeju, no. Coś bym nie znalazł odrobiny złota. Odrobinę. To troszkę. Jeżeli królik nam się złapał, to dobrze. Będziemy mieli co jeść. Zbierzmy jeszcze jeden kijaszek. Noż tu jakiś będzie kamsztul. Nic, trudno. Woda jest, wszystko jest, kamienia nie ma. Super. Na mapie żadnego kamienia nie widać. Szyszka. Hops. Póki nie znajdziemy złota, to nie pokażę wam, jak działa maszyna. Jak zdobyć żarówki. <clears throat> Ojej. Wędruj, Wilson, wędruj. Kicaj, kicaj. Byliśmy, kamienia nie było. Zapuszczamy się w las. Dziwię się, że jeszcze żadnego pająka nie zauważyliśmy. Nas nie zaatakowało nic. No cóż, trudno. Weźmy marchewkę. Zmrok się zbliża. Chyba już nic nie wykopiemy. Tutaj, kochani, wracamy. Wracamy do naszego obozu. <clears throat> Jest kamień. Przetrwam, przetrwam. Jest, kochani, mamy złoto. Zjedzmy. I biegniemy teraz do obozu. <clears throat> Zrobimy sobie maszynę. Dobrze, biegniemy. Nie zbieraj, tylko biegnij, bo już się ciemno robi. O, gra nam zapisało. Super. Myślę, że to będzie ostatnia noc w tym miejscu, ponieważ surowce nam się wykończyły. Zobaczmy, co my tu mamy. Co możemy zrobić? Możemy sobie zrobić wielkie palenisko z drewna.
I możemy sobie zrobić maszynę. Ale maszynę zrobimy jutro, ponieważ przeniesiemy się w jakieś bardziej dogodne miejsce, a tej maszyny niestety nie możemy ze sobą zabrać. Zostawimy sobie kamieni na nowe obozowisko. Tymczasem postawimy tutaj tylko małe ognisko. Jak widzicie, nasz czas się już kończy tego dnia. Ognisko stoi. Damy mu trochę fuel, rocket fuel. Zróbmy sobie miejsce na jutrzejsze narzędzie. Pięknie. Bum. Ale możemy upiec tego królika. Hops. Hops. O, mój żołądek domaga się żarcia. To dobrze. Add fuel. Rocket fuel. Dobra. Zjedzmy trochę tego trawki z królika. Nie wiem, czy widzieliście ten jakiś śmieszny, jak on fajnie je. Om, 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 om. Chłop jest zabawny. Nia, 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 nia. Przywołajmy deszcz. Okej, kochani, powoli zbliżamy się do końca naszego odcinka. Na kolejny zapraszam już jutro. I mam nadzieję, że niedługo ujrzycie na moim kanale jakieś inne gry. Na razie się przyzwyczaję do mojego kanału, przyzwyczaję się do mojego głosu, chociaż nie jest jedwabisty. Ale trudno, takie życie. Przymierzam się do gry Far Cry. Myślę, że to będzie dobra opcja. Będziemy grali w Far Cry'a na zasadzie odkrywamy jeden maszt i robimy wszystkie questy z danego pola odkrytego masztu. Wtedy będzie dosyć ciekawa gra. Będzie na pewno długa, ale to też zależy od Was. Jak sobie wyobrażać tą grę. Czy chcecie, żebym przeszedł szybko wszystkie misje, czy po prostu tak jak powiedziałem. Ok. Dzień drugi za nami. Jesteśmy w dniu trzecim, na który zapraszam już jutro. Dzięki Wam. Cześć.